Okej. Być już dobrze. Mam taką szczerą nadzieję, że już będzie wszystko do... Tak. Okej, hejka kochani. Witam wszystkich was tutaj. No zrobiłam tego. No miałam nie robić, no ale zrobiłam.
Okej.
Miałam nie robić, no. Jeżeli chodzi o te spowolnienie... Kurde. To jakby spowolnienie... Opóźnienie live'a, to ja tego nie mogę zmienić. Próbowałam, kochani, nie da się tego zmienić. Przykro mi. Nie da się tego zmienić. Nie wiem, coś się ewidentnie musiało zepsuć. To się po prostu zepsuło jakoś, ale... No cóż, no życie, no. Życie. To się teraz trochę wypromować. Idziemy teraz na Discorda i będziemy się tutaj promować. Na początku idziemy, teraz idziemy na live'y. Hejka Olga Juraszek, witam serdecznie. No, miałam nie robić, no ale jednak robię. Miałam nie robić, no ale zrobiłam, bo jakby rozdałam prawie wszystkie nagrody, oprócz kolekcji, bo muszę wam jakoś zdobyć. <laughs> No ale spróbuję, no, spróbuję jakoś wam zrobić, zdobyć. Będzie dobrze, będzie dobrze. Spróbuję szybko, ale też nie za szybko. Mam czas do dwóch tygodni, więc spoko. Piszemy, kochani, LŻ1, już tutaj zobaczymy, zaznaczymy sobie. Piszemy LŻ1, wyczyszczam listę. Jakby jeszcze mam taki mały katarek, ale mały. Ale tylko muszę jedną rzecz zrobić, więc zaraz wracam.
Dobra, już jestem. No chyba nie zostałam zmuszona. Chyba, nie wiem. Zależy. No kazał mi zrobić, to zrobiłam, no Boże, no. Z tym chodzi. To schodzi z czym? Ale z czym? Z czym? Bo nie wiem z czym. <clears throat> Robię jakiegoś fajnego arta. Wiem, ja ogólnie robię fajne arty. Kurde. Okej. Hejka, masz jakieś ubranko, które możesz mi dać? Znaczy nie rozdaję ogólnie. W trakcie live'a nie za bardzo rozdaję rzeczy, bo mi się nie chce po prostu. No miała strasznie duże lagi. No i może po live'ie ci coś dam. Jakąś muchę. Znaczy co? Nie no, weźcie, ja taka nie jestem. I że ja muchy? No co ty? Poszukuję pakiet jeżykowy, a przecież tylko nie miałeś? Z tym, że tego to jest losowanie na listę życzeń, bo jakby w profilu masz listę życzeń, tam możesz sobie dodać rzeczy, które chciałbyś kupić, ale nie masz na przykład Star Coinsów, więc ktoś inny ci wtedy może kupić, ale on tym sam. Oh my god, Neon wreszcie mi na live'a wbił. Poczekaj, czekaj, czekaj, ja gdzie mam swój przepiękny tutaj, no, wyprzedało się buty króliczkowe i włosy Vegas. Czaisz to? Ja tego nie czaję. Przepiękny tutaj arcik, to właśnie jest na sell. Polecam. Polecam kupić u mnie. <clears throat> Okej. O, jeszcze marchewkę damy tutaj. Tylko, o, ładno, ładno. Piszemy, kochani, LŻ1. A zaraz będę wam losować. Boże, wczoraj był live, ale musiałam go szybko zacząć, znaczy no taką godzinę, no bo tylko godzinę potrwał, tylko. Były w sumie dwa live'y. Jeden taki krótki, bo było mało osób. Słońce, co się stało, co się stało? Co? Jak ty możesz tej starej miniaturki używać? Jest paskudna. No bo kurde, mi jakoś, nie wiem, coś mi się właśnie zepsuło. Zepsuło mi się coś, to nie moja wina. Bo tu mi się używa ta stara. No i dupa. No już zmieniam, no Boże, no nie bij mnie. Nie to.
Zmieniam, no Boże, no będzie mi zaraz tu bić. Masz, zmieniłam, widzisz? Zmieniłam. Mraśnie. No mraśnie, mraśnie. Oh my god, samożyt! Witam serdecznie. Wreszcie na moim live jesteś. Dobra, losuję wam LŻ. Tamto ma jakoś lepszą. A, sens to ma. Czemu ja weszłam w studio YouTube? XD. Dobra. Tutaj 5. A może jak was dużo. Wymienię pakiet kolorem Galaxy, będzie lekko jaśniejszy. Obczaj. Nie wymienię, nie chcę go wymieniać. Mi się podobają moje kolory. Mi się podobają moje. Mi się podobają moje. Ja nie wymieniam. I dobrze. No i dobrze. No Boże, nie bij mnie tylko. Nie dzięki. Znaczy... Nawet ładne są, ale... Hejka Wercix, hejka Belskut. Piszemy, kochani, LŻ1. Coś mi tu coś napisał, ale nie wiem co. Mogę grafa... Boże. Aż...
Skalniaczek. 1 złoty. Masz, koleżanko, donację ciekawą i właśnie do tego zostałaś zmuszona.
Jak to zostałam zmuszona? Dlaczego zostałam zmuszona, bo nie rozumiem. Boże, ale to były głośne dźwięki, weźcie, zesrałam się praktycznie. Event, właśnie, właśnie. Wiesz, jak się przestraszyłam? Mi normalnie serce do gardła podskoczyło. Mam pomysł chyba na omg. Fajowo, fajowo. Boże, dzięki, ale nie rozumiem. O, pierwsza strona w nef, omg. Do czego zostałam zmuszona? Do live'a? Nie no, zrobiłam, no Boże, no. No miałam nie robić, ale zrobiłam. Ale zrobiłam, no zrobiłam. Szkoda donate twojego i właśnie do tego zostać zmuszona. <laughs> Boże. Ale dziękuję za złotówkę. Przyda się do VIP-a. Potrzebuję na życie. Znaczy mam, ale mi się kończy w sobotę, tak. <laughs> Musiałam to sposobem matematycznym obliczyć. Bo mi nie pyka coś z tym liczeniem. Dobra, i wygrała Skalniaczek, omg. Weź podajnika. Na tym MSP. Znaczy ja już nie będę patrzeć na subskrypcje, czy są prywatne, czy nie. Już mi to w sumie nie obchodzi. I to już w sumie nie obchodzi. Może być to i to. A jak ciekawe było widać tego donata.
Ej, dobrze go ustawiłam. Dobrze chyba go ustawiłam. Chyba dobrze, no. Zależy. O Boże, sorry, wercik sobie nie zaznaczyłam. Ciekawe, czy on jeszcze tu jeszcze sobie poszedł. Zostawił mnie samą. <laughs> Przykre. To jest takie przykre. Kochani, a wy możecie coś mieć mraźne preski. Chętnie przyjmę. Bardzo chętnie przyjmę. Dobra. Wytyfy. Jak to wytyfy? Ale nieładnie, nieładnie. <coughs> Kocham kiedyś. Kochana kiedyś na pewno. Co kiedyś na pewno? Kurde, zasłonięło mi to. Muszę mieć trochę dużo. <laughs> Okej. Spoczko, spoczko. Okej. Ja w ogóle jadę na targi książki. Omg, tak się nie mogę tego doczekać. Bo ja książkara. Znaczy, nie jestem taką, wiecie, taką baby, która, kurde, kocha Rodzinę Monet, ale tam będzie ta autorka Rodziny Monet. To sobie taki jakiś autografik będę miała, omg. Slay. I w ogóle, Boże, tak się zaczęłam ryczeć dzisiaj, bo mój kolega na lekcji zaśpiewał solo <laughs> na całą klasę. Hejka, tost zaby. Witam serdecznie. Dobra, to napisałeś silniczek, to teraz piszemy 2. RZ2, bo tak. Taką mam zachciankę. 2, nie 3. Boże, mi się liczby pomyliły. Mylą się już mi liczby.
Każdy monet.
Witam 6 osób. Omega, jak was dużo, dużo was. I ogólnie tak, kochani, macie tutaj Uni na sell. Chętnie coś sprzedam. Nie mam już włosków Vegas i butów króliczkowych. Wszystkie ceny są ogólnie w opisie. Polecam coś kupić. Chętnie przyjmę coś, też jakiś prezencik od was. Bo mamy nawet fajny cel, no. Na VIPa, no, na życie. Na życie, ale też na VIPa. <laughs> No bo tak wiesz, teoretycznie to też na VIPa, bo potrzebuję do życia tego. No to jest mi potrzebne. To jest mi potrzebne. A mogę jeden ten. Witam. No witam, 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 bo zdrowie pytam. Ach, kocham katarek. Już mam lepiej, dzisiaj byłam w szkole już, więc no. Ale tak to nawet spoko. No siema, no sie. Czemu ono, co mi to polubiło? A, to mi polubiło, <laughs> że jestem. Oki, oki, oki. Idziemy sobie jakąś muzyczkę. Wiem, włączymy sobie muzyczkę. O kurde, to jest dużo trochę. Bo zazwyczaj na fullu słuchałam ten Seven Years Old. Sorry, my dream, my ulubiona piosenka. Sorry.
Okej, nie jest głośne, myślałam, że to jest nie za głośne. O, tak. Dzięki, że wbiłeś na jeden subów. Ja czy co? Filmów, co? Ja czy samotny Żyd? Masz hot look, UW siemano. Dzięki, dzięki. W ogóle opowiadajmy sobie jakieś arty. Ładne, ładne. Piszcie mi to ocenię Luka, bo tak, bo trochę nudno. Nie mam, jak to nie masz? Co to? Chwila, bo ja muszę wyciszyć ten.
Skalniaczek. 1 złoty. Pogadamy potem na priv i ogólnie WTF coś wygrałem XDD, a teraz koniec z MSP i odpalaj Minecraft.
Nie, nie ma takiej opcji. Weź w ogóle, nie, nie. MSP najlepsze. <laughs> Boże, nie. Jutro od Polaka coś się decydować. Jezu, ja jutro mam zastępstwo z taką Madajczak. Nie polecam wam serdecznie. Znaczy, no, taka słaba. Moja pani od matmy jest lepsza. Ale ma jakieś coś z uchem, więc przykre, przykre. Ja nie, ja MSP lepsze. Imo MSP lepsze. Nie no, nie, bo to jest live z MSP, więc będzie MSP. Bo inaczej mi ludzie wyjdą, tak nie może być. Nie pozwalam, żeby mi ludzie wychodzili, ale przynajmniej po złotówce mi tutaj robi. Ten.
Nie, nie ma takiej opcji, weź w ogóle, nie.
Rodo. <laughs> Rodo, dobra. Taka pani, no. Zgłaszam cię do popsu. Mopsu. Mopsu! Chętnie. Będę w ogóle, jest tak lubię popatrzeć na Unii. Ani się kogo, nieważne. Mnie. Nieważne, nieważne. Ja jakieś po downa. Dobra, a, bo ja miałam włączyć muzyczkę. Agresywnie. No. Siema Karo, tak ogólnie. Z MC tak myślę. To Minecraft i koniec. Jutro chyba live'a nie będzie, bo mi się chyba nie będzie chciało. Dobra, łosuję wam. Będę wam łosować. Idziemy teraz słuchać muzy. Jaśnie. Ach. Czemu mi nie przez tego arta jest w pierwszej stronie w nef? To czemu mi ludki nie wbijają? To się tak nie opyla, nie opyla.
I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started write stories. A, katarek. Hejka po prostu Ola! Witam kochani wszystkich. I wygrywa samotny że omega, on mnie nie subuje. Nie wytrzymam. Nie no, była potwierdzenie, więc czy to jest polska mączka? Nie no, mam potwierdzenie, że mnie subuje, więc spoko, spoko. I always had my balls, no, no, bo nie wygenia. Dobra, to teraz mogę co robić? To jest bardzo ciekawa odpowiedź. Pytanie. To jest bardzo ciekawe pytanie, bo nie wiem. Nie wiem. Dajcie jakieś pomysły, bo nie wiem. Tylko nie na kolekcję, bo nie mam. Bieda w kraju. Totalna. A kochanie, może dać jakieś prezy mleśne, chętnie przyjmę. Coś się subuje być. No. Dajcie jakieś pomysły, bo ja nie wiem. Balsku, czemu kropkę napisałeś? Tak nie może być. Po złotówce mi daje taki bitak. <laughs> Znaczy co? Hejka, jestem nowa. Ja nowa. Hejka Nori, witam serdecznie na moim kanale. Omega subujesz mnie, dziękuję, dziękuję. To macie, kochani, Uni na sel. Chętnie coś wam na muchę. <gasps> O Boże, tak. Takie mamy, kochani, Uni na sel. Mam tutaj pakiecik z poprzedniego z tym taką butlą. Włosy fitness, króliczkowe, plażowe, barankowe. Na program, no. Na mopsy mam w ogóle zrobić. Jeżeli program, to na mopsy. Program to na mopsy w sumie, bo nie mam bąbelkowej, precz od mojej bąbelkowej, tylko ją sprzedam. <laughs> Marcheweczkę. Tutaj mamy plecaczek. Co to jest? Ukulele. Tutaj taki zestaw ten jakoś wielkanocny, bluzka fitness, strój plażowy, buty wielkanocne i buty liskowe. Coś moją armię. Jaką twoją armię mnie? Boję się. Coś z szafy? Dobra, to jeszcze jedno losowanie coś z listy, bo tak. Bo tak, taka będę bad grill. Wyczyszczam listę i piszemy LŻ3. Taka niemiła dla was będę. Ale wy, kochani, możecie mieć mraźne preski, chętnie wszystko przyjmę. Będę miała nowy ekwipunek. Hejka X, Julka X, sorry. Pomyliło mi się coś. To na przykład na dodanie, to naj. Dobra, jest już na LŻ3, no dobry.
Z gazetki. Nie mam nic z gazetki. Ja bidna jestem. Oh my god, 8 osób, ale was dużo. Tu są Boże. Tu. O Boże, jakiś diabeł normalnie. <clears throat> Kaszelek. O Boże, jakieś dziecko. Nie no, ja... Mój YouTube to jest inna normalnie... Inny wszechświat. <laughs> Ale co kot? Co kot? Że mam kota? Nie wiedziałam, że mam kota, ja mam tylko psa. And I hate at the same time. Ja nie dodaję za darmo. Dodaję za programu Unilegit, jakbyś chciał. Ja coś na los. Uuu, chętnie przyjmę. Czyli tak, dodaj do to jest Unilegit. A, to jednak Unilegit lub 5 zł. Legal włam Unilegit 6 zł. Moderator sukienka, wartość minimum 10 ziko, jaśnie. Lub 10 zł. I mam też promowanie, jakby ktoś chciał. Mogę też wam wypromować. Chociaż bida w kraju z tymi subami. No właśnie, nie dodaję za darmo, więc Belskut, czytaj opis. Deep down, down, oh, I try, trying to follow you once past night time. Please don't leave me in the end. Hejka Olcik z MSP, witam serdecznie. This is for forgiveness, but I know where I resist it. Oh, I love it and I hate it at the same time. Witam 5 osób, ale wy szybko spadacie. Ja siemka jestem od... A tak naprawdę zmusił mnie grożąc, że dostałem mi rydy. <laughs> Co? Boże, skalniaczek, kurde, przestępca. Grozi ludziom. Boję się. Zaraz mi będzie groził. Ja się go boję. I hate at the same time. You and I drink the poison from the same eye. Oh, I love it, I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight. Skalniaczek, jeszcze mi złotówkę przyślesz, ci mogę jakiś program dać. Tak szczerze. Mogę ci jakiś program dać. Ciesz się. A tylko jeszcze złotówka ci brakuje do programu, więc no. 2 złote na razie dałeś. Pomogłeś mi, wsparł mnie. Hejka, tu typ od miniaturek skalniaczka, omega siema. Typie od miniaturek skalniaczka. Ale żeś armię przesłał.
Tej groziłeś. Ten od miniaturek, kurde no, o przyjaciel i współlokatorka. Gdzie tam kołem?
Playlista to zwierciadło duszy.
Boże, Żydzie.
Słuchaj dowolnych kawałków bez przerw i reklam dzięki Spotify Premium.
Żydzie. Może.
Odkryj Premium przez 3 miesiące za darmo.
<clears throat>
Możesz zrezygnować w każdej chwili.
Coś moja koleżanka pisze.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Nie, co nie? Jakby to... Ale że co? Tak, skoczka już ci kochana oceniam, nuczka. Yo, yo, yo. Na, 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 na. <gasps> Albo na moda. Nie no, na moda. Nie, za dużo już mam moderatorów. To następne na dodanie będzie, tak. Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym.
Wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata,
Okej, oceniam twojego luczka.
nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać.
Dobra, jeszcze tylko kochani, ogólnie on czeka jeszcze jeden, ale co jeszcze jeden? Ocenisz mi tak, dobra, już teraz kochana ocenię. Jest ogólnie, skąd masz taki czat, no po prostu go wycięłam ze studia. Okej, a więc tak, Luki jest do końca w moim... Dobra, nie jest niestety, trochę nie pasują włosy, bo są żółte, ale nawet spoko się, tylko twarz mi się ogólnie nie podoba. Dodałabym może trochę inne usta, a tak to nawet spoko, dużo dodatków. Dobra, a jak tam tą ciążą? No kurde, gościo mi mówi, że mamy dziecko i mam alimenty płacić. No Boże, boję się go, no ratujcie. A teraz moja koleżanka mówi, że ma dziecko z Harrym Stylesem. Harrym Stylesem. Jestem w piwnicy sklepiczka od Kasia mnie tam trzymają, Boże! Dowiedzieć, cicho. Boże, dobra. Luke, ej, założyłam go tak szczerze.
Nie ma pecha, nikt się nie złości, nikt nie docieka.
Chcę, dobra, ja chcę mieć ze starym Harrym Stylesem. Ze starym Stylesem, <laughs> Boże. Jeszcze bym go założyła, fajnie wygląda ta twarz. Może nie jest do końca w moim stylu, ale mega ładnie wygląda. Oceniam takie 8 na 10. No, spoko to wygląda.